Ojej. Co się dzieje? Kto to przyszedł? Kto tutaj nas obserwuje, co? No kto? Kto obserwuje? Kto obserwuje? No tak, tata, tata, synek, mamusia, cała rodzinka, rodzinka, tak? Rodzinka, ojejku, rodzinka. Co to za rodzinka? Nie wiadomo, co to za rodzinka. Ojejku, tak, rodzinka. No pokaż języczek, pokaż, pokaż języczek, pokaż języczek, no. La, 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 oj, la, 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 oj, tak, oj, oj, oj. Co to za całusy? Co to za całusy, co? Co to za całusy? Ojoj, ojoj. Mama czy tata? Tata czy mama? Oj, język pokazałeś mamie? Znowu język? Oj, oj. Oj, ta matka.
A. A. Ojej, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. A. Nie, nie, nie. Mama. Nie, mama, nie. Nie, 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 o nie. Ślicznie rozmawiamy. Och, jak pięknie. Ty już do szkoły może pójdziesz? Niedługo, co? Umiesz rozmawiać? Nie, nie, nie. Ojejku, jejku. No pokaż się też. Chodź, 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 chodź. Ojej. A buju, buju. A buju, buju. Co się dzieje? Co się dzieje? Fajnie. Buju, buju. A, niu, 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 niu. La, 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 la. La, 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 la. Ty, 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 a ty, ty.
Ty, a figę zrobimy? Zrobimy figę. Jak ty, mistrz, jesteś w robieniu figi? Zrób figę, mistrzu, zrób figę. Z makiem, z pasternakiem. A, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. A nie, to tam ciekawy program w telewizji puszczają? Tak? A to nie Bolek i Lolek przecież. A ty dzidzia. Co dzidzia chce? Ojej, jej, jej. A, pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, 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 ra, pa, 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 pa. A, oj, nie, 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 nie. O, dzidzia, Piotruś. I co? Teraz idziemy kąpać idzie? O, nie, nie, nie! Ślicznie to robi. Ojej! Ojejku! Ładnie, nie, nie, nie. Kolorowy? Tak. Pięknie. Pięknie się złościsz. Wiesz? A wiesz co? Mama tak zrobi. O, tak zrobi. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Chodź, położymy się. O, jak niunia główkę zadziera, jak niunia główkę zadziera, fajnie. O, jak fajnie. O, jak fajnie. Popatrz się na światełko. Na światełko. Na światełko, ślicznie. Ty, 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 ty. A ty, ty.
Ty, ty. A. A. A ty, łysolku malutki. Ty, łysolku. Perukę kupimy? Kupimy perukę. Piotrek z lokami czy proste włoski? Co? Jakie włoski chcesz? <laughs> Jakie włoski, o jak fajnie. Pomasuje mama plecy, tak? Bo leżą plecki, bolą. Głowa się kiwa, kiwa się główka. Kiwa się. Och, ślicznie. O, o. Dzidzia padła. <laughs> O, o. Aż 3 miesiące za 3 dni już, wiesz? I tak ślicznie głowę zadziera mój dżentelmen. Och, jak pięknie. Och, jak pięknie. Odpocznij sobie, odpocznij. O, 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 o. Cześć. Ciekawy świata. Ślicznie.